Tak śpiewał krawiec Darci. Oda ku czci dzielnego Riki. Żaden z ptaków daje szyję, jak ja gniazda nie uszyję. Żaden także tak jak ja nie wie, jak pieśń złożyć trza. Mam więc aż zawody dwa. Dziś opieję rzecz wspaniałą. To, co się w ogrodzie stało. Już nie żyje straszny nag, co miał okularów znak. A stało się to tak. Riki dzielny, Riki śmiały, Riki rycerz pełen chwały, co ma płomienny wzrok. Jeden tylko zrobił skok. Nag zdechł, nim uczynił krok. Riki dzięki przyjm od ptaków wszelkich imion, wszelkich znaków, że nie żyje straszny gad, który nam pisklęta kradł, a i żaby nawet jadł. W tym miejscu przerwał mu Riki, przeto reszta pieśni przepadła.